Witaj serdecznie. Weekend majowy w pełni, tymczasem Facebook kilka dni temu zmienił podejście co do promowania postów i ustalania ich zasięgu. Już nie liczy się to, ile masz polubień, ile masz udostępnień. Najważniejsze teraz jest to, jaką treść prezentujesz. To diametralna zmiana i wiele firm, a także wiele różnego rodzaju agencji marketingowych będzie miało z tym problem. Jeżeli do tej pory twoją jedyną metodą na promocję na Facebooku było udostępnianie ciekawych fotografii lub krótkich tekstów chwytliwych po to, żeby zdobyć jak największą ilość lajków, teraz musisz wymyślić treść, content, który będzie wartościowy, który przyciągnie swoich odbiorców na dłużej. Na szczęście my w Hashtag robimy zupełnie co innego. Budujemy takie modele biznesowe, które są niezależne od tego, jakie algorytmy akurat bazują na Facebooku, czy jakie algorytmy są wykorzystywane w wyszukiwarkach. Dajemy unikatowe pomysły na to, jak budować swój biznes, który będzie odporny na te zmiany, który będzie odporny na cenowe walki Twoich konkurentów. I to właśnie chcielibyśmy promować. Dlatego jeśli masz już dość ciągłego monitorowania, co się dzieje na Facebooku, w social media, co się dzieje w wyszukiwarkach, co robi Twoja konkurencja, chcesz zwiększyć zyski w swojej firmie, chcesz zwiększyć marżę, to zapraszam do kontaktu. Zadzwoń do mnie lub napisz maila, a na pewno chętnie Ci pomożemy. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Cześć!